Cześć, tu Maciek Ziegler z sukcesstudio.pl. Tym razem chciałbym porozmawiać o sześciu sytuacjach, z jakiego powodu nie masz pieniędzy. 6 powodów, z jakich nie masz po prostu pieniędzy. Aż 6. Dużo, co? Dziś właśnie o tym. Chcę pokazać Ci te błędy po to, aby łatwiej było Ci zauważyć, co jest nie tak w moim życiu. Czasami niektórzy tak mówią, bo tam mają te porażki i tak dalej. Co jest nie tak? Dlaczego ja mam tak źle w moim życiu? No to właśnie masz okazję się o tym przekonać. Dlaczego tak jest? Zapraszam do oglądania. 6 powodów, dlaczego nie masz pieniędzy. Wielokrotnie się pewnie zastanawiałeś, dlaczego właśnie tak jest. A może to dzieje się dlatego, że nie jest tak, jak ci się wydaje, że wina jest w innych. Wina często leży niestety w tobie. Zaskoczenie, prawda? No cóż, przejdźmy do rzeczy. Po kolei wszystkie 6 punktów. Po pierwsze, nie oszczędzasz. To niestety wielki problem. Nie uczy się nas oszczędności. Nie zauważamy tego, że jest to sensowne. Tak naprawdę na dzień dzisiejszy przy galopującej inflacji odłożenie 100 zł na kupeczkę okazuje się, że za rok ono już nie jest warte 100 zł, tylko 80. Też tak czasami do tego podchodzę. Dochodzę do wniosku, że w takim razie inwestycją będzie kupienie czegoś za te pieniądze. Ale to nie jest oszczędzanie. To jest zakup czegoś, więc ja tych pieniędzy już nie mam. W momencie, kiedy je potrzebuję, ich nie ma.
Więc to, że nie masz pieniędzy, często wynika właśnie z braku oszczędności. No dobra, ale po co mi oszczędności? Ano po to, że jeżeli nadarza się właściwie rzeczywiście okazja do tego, żeby dokonać jakiegoś zakupu, to wtedy nie masz tych pieniędzy. Często ludzie wtedy wspierają się różnego rodzaju kredytami, pożyczkami i tak dalej, chwilówkami, potem palce obcinają albo kijem baseballowym obtłuką. W każdym razie oszczędności to dosyć istotna rzecz. Warto jest tworzyć taką poduszkę finansową. Może na początek taką, żebyś nie musiał, nie musiała pracować przez miesiąc, potem przez 3 miesiące, potem przez pół roku. Wiesz, jak dobrze się śpi, jak wiesz o tym, że przez pół roku nie musisz pracować, pożyjesz z oszczędności. Wtedy już teksty twoich pracodawców w stylu na twoje miejsce tam 6 czeka za bramą. Tak? No to proszę bardzo, to przekonajmy się w takim razie. No to może się rozstaniemy w tej sytuacji. Albo dostaję podwyżkę. Chcesz mieć takie argumenty? No to miej przygotowaną poduszkę finansową. Odchodzisz z pracy, ale przez 6 miesięcy możesz poszukać innej. Najlepiej takie rzeczy robić, jak już masz nagraną drugą pracę. Przejdźmy dalej. Kolejnym punktem jest to, że cenisz bardziej rozrywkę niż edukację. Jeżeli masz do wyboru pooglądać telewizję, a pooglądać na YouTubie, czy poczytać książkę jakiegoś człowieka, który powie ci jakieś ciekawe rzeczy, nauczy cię czegoś, czy dzięki temu zdobędziesz nowe umiejętności. Czy często nie jest tak, że ojeju, taki zmęczony, taka zmęczona po pracy jestem, no to już nie dam rady się uczyć, nie dam rady poczytać, obejrzę jeszcze tylko cały sezon czegoś tam i idę spać o 4:00 nad ranem, bo o 6:00 trzeba wstać, więc trzeba trochę pospać, 2 godziny. A na drugi dzień zmęczenie permanentne. Jeżeli Masz czas na rozrywkę? Okej, ona też jest potrzebna. Ja nie mówię, żeby całkiem z niej zrezygnować. Ale skoro przeznaczasz na rozrywkę 3 godziny, to chyba 2 to też będzie sporo, a tą jedną możesz wygospodarować na to, żeby się jednak czegoś poduczyć, poedukować, żeby się czegoś dowiedzieć. Tutaj ciekawostką jest, odsyłam do Fryderyka Karzełka i jego słynnego heksagonu szczęścia. Jednym z tych punktów jest permanentny rozwój osobisty. To jest rzecz, która jest każdemu człowiekowi zdrowo myślącemu, rozsądnemu potrzebna. Permanentny rozwój osobisty. Czyli pewien czas w tygodniu, miesiącu trzeba poświęcić dla siebie, do tego, żeby się nauczyć kolejnych rzeczy, nauczyć się nowych umiejętności. To jest potrzebne. Jak tam twoje umiejętności? Czy zwiększają się z miesiąca na miesiąc? Czy raczej bazujesz na tym, co było w szkole podstawowej, ewentualnie w średniej, a coś tam jeszcze ze studiów zostało? I to też niewiele. I to już ci ma wystarczyć na całe życie, tak? Okej. Dlaczego nie masz pieniędzy? Bo otaczasz się takimi samymi ludźmi, którzy też nie mają pieniędzy. To fajnie, taki seans zbiorowego narzekactwa. Mi jest źle, oj, mi też źle, a mi też źle. I wszyscy rozchodzą się do domów szczęśliwi, bo mieli okazję się wyżalić, ponarzekać. Jakie to piękne. Nie chcę powiedzieć, jakie to polskie, że narzekamy i rozchodzimy się, nic z tym nie robiąc. No a przecież skoro było was kilka osób, to naprawdę nie było pomysłów na to, co jeszcze można zrobić? A może w kilka osób założylibyście jakąś spółkę albo rozkręcili nowy biznes? Czy nigdy tak nie rozmawiacie? Jeżeli masz takich znajomych, z którymi o takich rzeczach, skąd zdobyć kolejne pieniądze, nie rozmawiasz, to może warto takich poszukać. A może warto takich, którzy tylko biadolą, opuścić.
Naprawdę się czujesz lepiej, jak ktoś ci się wypłacze w koszulę? Robisz za tą leżankę w gabinecie psychologa? Lepiej się przez to czujesz? Dużo lepiej jest ci, jak ktoś ma gorzej od ciebie, tak? Nie wiem, czy na pewno to tak dobrze? Na pewno więcej to radości ci sprawia? Zastanów się nad tym. Kolejnym powodem, z jakiego to nie masz pieniędzy, jest często to, że płacisz podatek od marzeń. Czyli krótko mówiąc, grasz w loterię. Nie przekonują cię te teksty, że tam o, jak tam tak naprawdę jest tak mała szansa na to, żeby cokolwiek wygrać, że naprawdę masz małe szanse na to, żeby wygrać. Dużo większe szanse masz na to, że jeżeli zaczniesz coś robić w kierunku własnego biznesu, to będziesz zarabiać na tym całkiem niezłe pieniądze. Wiesz, że proporcjonalnie to są dużo większe możliwości? No nawet przyjmijmy, że to jest 50 na 50. Uda się albo się nie uda. 50 na 50. To jak to się ma do stosunku wygranych w lotto? A po drugie zauważ nawet coś takiego. Też wiele czasu się nad tym nie zastanawiałem, ale ostatnio kiedyś naszła mnie taka myśl, że właściwie ci ludzie, którzy wygrali w lotto, często byli nieszczęśliwymi. Ale dlaczego? Bo bogactwo ich przerosło? Nie. Dlatego, że skoro nie potrafisz zarządzać jednym banknotem 100-złotowym i spowodować, żeby mieć powiedzmy po tygodniu dwa banknoty 100-złotowe. Nie mówię tu o pracy na etacie, o nie, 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 nie wykręcaj się. Nie, teraz się przyciskam do muru. Masz stówę i masz zrobić w ciągu tygodnia, żeby były dwie. Co zrobisz? Nie, nie ma żadnego etatu. Możesz gdzieś dorobić. Dobrze, to gdzie dorobisz? Gdzie pójdziesz? Gdzie zadzwonisz? Tylko jeden telefon? A dlaczego nie 5? Właśnie. Zrób coś. Zacznij coś robić. Może podzwoń.
Zawsze są różne możliwości. Wstydzisz się na swoim osiedlu? Jedź na inne. Powiedz, będę malować płoty. Chce pan? Będę sople strącał. Jutro przyjadę i odśnieżę. Chcę za to 10 zł. Pójdą? Musisz łopatę wziąć ze sobą. Takich możliwości każdy ma mnóstwo. Zrób eksperyment. Czy potrafisz w ciągu tygodnia stówę zamienić w dwie? Tydzień za krótko? No to weź 2 tygodnie. Jak się nie kombinuje, to się nie udaje. Skoro nie umiesz podwoić 100 złotych, to dasz radę z milionem? Albo 16 milionami, czy tam jeszcze większą kwotą? No to zrób, żeby z tej stówy było 1000. Tysiącem będziesz potrafić zarządzać? Popatrz, że wiele planów firm działa też w ten sposób, że no na początku zaczynam od 100 złotych, a potem już 100 tysięcy. Nie, pominąłeś wszystkie etapy. Masz 100 złotych, robisz 200. Masz 200, robisz 400. Masz 1000 złotych, robisz 2000. Jak to już potrafisz, to jak będziesz mieć 100 tysięcy, zrobienie 200 tysięcy nie będzie problemem. A jak zaczniesz z miliona robić 2 miliony, to się nawet okaże, że nawet nie chcesz bawić się w to lotto, bo se zarobisz te pieniądze. Naprawdę dojdziesz do takiego wniosku. W takim razie do roboty. Próbuj to zrobić i nie czekaj, nie jutro, teraz, dzisiaj, już teraz zrób. Pomyśl o tym, co teraz możesz zrobić. Zatrzymaj ten film i zastanów się. Wypisz sobie na kartce, co mogę zrobić, aby ze 100 złotych zrobić 200. Zadanie domowe. Napisz w komentarzu. Udało się? Trzymam kciuki, żeby ci się udało. Kolejny punkt, dlaczego nie masz pieniędzy. Często zdarza się, że kupujesz coś pod wpływem chwili. O, i madła tanie, kowadła tanie, młotki rzucili w Biedronce. Kupię 2. Siekiery. O, z taką jak przyjdę, to teściowa będzie drżała. I po co ci ta siekiera? Tutaj taki był dowcip ze słynnym japońskim doradcą zakupowym. Słynny japoński doradca zakupowy miał na imię Na co ci to?
Na co ci to? No i teraz idziesz z takim doradcą zakupowym na zakupy. O, młotki rzucili! A panie doradco, jak pan tutaj do tego się odnosi? Na co ci to? Aha, okej. No to w takim razie nie kupuję, tak? I tak ze wszystkimi rzeczami. Naprawdę ci tyle rzeczy jest potrzebnych? A potem się walają, przewalają po domu. Tak to wygląda. Jest pandemia, to sobie kupię mini bilard. Ile tym <laughs> razem, ile w takie coś grałeś razy? 5? 5, 5, 3? <laughs> No naprawdę bez sensu. Zakupy tego typu są bez sensu. Skoro wydajesz pieniądze nie myśląc o to, na co je wydajesz, no to ich nigdy nie będziesz mieć. Tak jak wspomniałem, to, że masz 100 złotych, zrób, żeby mieć 200, a nie żeby je wydać. Za tydzień masz mieć 200. Maksymalnie 2 tygodnie ci daję na to. Do roboty. Ostatnim powodem, szóstym już, dlaczego nie masz pieniędzy, jest powód bardzo prosty. Ponieważ nie masz innych źródeł dochodu. Często jest tak, że ludzie są przyzwyczajeni do tego, że skoro chodzę do pracy, mam etat, pracuję na etacie, to wystarczy. To ma całkowicie wystarczyć, pokryć moje potrzeby i tak dalej. Nic mi więcej nie potrzeba oprócz błękitnego nieba. To bzdura. O tym, że to bzdura, szczególnie w 2020 przekonało się naprawdę wiele osób. Najlepiej wyszli na tym wszystkim ci, którzy mieli kilka źródeł dochodów. Nawet jeżeli skończyła się praca na etacie, no to były pieniądze z akcji, były pieniądze z kryptowalut, były pieniądze, nie wiem, ze sprzedaży w sklepie internetowym, który przy okazji prowadzili, czy były pieniądze, nie wiem, z szycia miśków na jakieś tam do sklepów, czy czegoś tam innego. Możliwości jest naprawdę sporo. Trzeba je po prostu poszukać i wypróbować. Na mojej stronie internetowej kilka pomysłów znajdziesz w artykule Jak zacząć biznes od zera.
Możesz kliknąć, zobaczyć. Jest tam parę linków do filmów, czy Marcina Osmana, czy Mirosława Burnejko, czy mojego imiennika Maćka Wieczorka. Oni podpowiadają już konkretne rzeczy. Jak konkretnie za co się wziąć i co konkretnie spróbować. Możesz skorzystać z ich rad. Może, jeżeli nawet nie skorzystasz z ich rad, to na tym przypływie kreatywnego myślenia, jeżeli będziesz myśleć o tym, o czym oni tak naprawdę mówili, może wymyślisz własny biznes, może wpadniesz na coś, co ty możesz robić. Przyznam ci szczerze, że sam lubię oglądać tego typu odcinki, bo już parę fajnych pomysłów biznesowych dzięki temu miałem. Kilka z nich zrealizowałem, kilka z nich przynosi dochód. Spróbuj ty. Twoje życie jest w twoich rękach. Ręce sprawne, głowa sprawna, coś jesteś w stanie wymyślić. Zawsze człowiek coś jest w stanie wymyślić. I nie wymawiaj się, że nie mam czasu, nie chce mi się, jestem ciągle zmęczony, zmęczona i tak dalej, i tak dalej. Takich wymówek można tysiące znaleźć. Nie chodzi o wymówki. Spróbuj. Nikt za ciebie pierwszego kroku nie zrobi. Nie ma pierwszego kroku, nie będzie pierwszej stówy zarobionej poza etatem. Nie będzie pierwszego miliona <laughs> zarobionego. To, że już masz 30, 40, 50 czy więcej lat, to też nie jest żadną wymówką. Zobacz, że pan Sanders od KFC, tych kurczaków, zaczynał w wieku bodajże 67 lat. No to w takim wieku też można. Prowadził biznes do 80. Już wtedy był milionerem. Jak widzisz, można. Wiek nie jest problemem. A, bo on w Stanach. Wbrew pozorom tam nie jest łatwo. Wszystko jest w twoich rękach. Musisz po prostu próbować. Na dzisiaj to wszystko. Chyba kolejny marudny odcinek, mam nadzieję, że nie. Jeżeli Ci się podobało, napisz. Zrobię kolejny tego typu film. Jeżeli chcesz jakiś konkretny temat, też napisz. Będę się starał konkretnie pod Ciebie zrobić może odcinek.
Pochwal się, czy udało Ci się tą stówę zarobić w ciągu tygodnia. Zainwestować, czy zrobić tak, aby były dwie stówy. A może po prostu coś zrobić, żeby były dwie stówy, a nie stówa, tylko w portfelu. Pomyśl o tym. Każdy ma możliwości. Kwestia, czy potrafi je wykorzystać, czy nie. Pomyśl nad tym, jak je wykorzystać. Na dzisiaj to wszystko. Wszystkiego dobrego jeszcze raz życzę. Miłego dnia i do zobaczenia.